Kuba Maciejewski, Kuba Kwiatkowski to jest pierwszy rząd, dwa czarne samochody, ale delikatnie inne dodatki. Kuba Maciejewski znakomicie wystartował. Kuba Kwiatkowski będzie próbował się za nim zabrać, ale już tutaj próbuje się zerwać Kuba Maciejewski. Prowadzi w tym momencie. Kuba Kwiatkowski, Piotr Śmiałek, Jerzy Glac w środku. Oczywiście duże zawirowania w tym momencie, ale czołówka bez większych zmian. Jerzy Glac awansował o jedną pozycję. Z kolei podjeżdża i coraz mocniej atakuje Piotra Śmiałka. To jest walka o trzecią pozycję. No a tutaj dosyć mocny dzwon Patryka Witkowskiego. To jest właśnie bus stop i tutaj będzie jeszcze próbował Jerzy Glac atakować. Szeroko tam znowu wyjechał, próbuje objechać Piotra Śmiałka od wewnętrznej w La Source. Jerzy Glac będzie miał szansę zaatakować po raz kolejny. Jak oni się złożą do tego zakrętu? Ale musi uważać Piotr Śmiałek, bo tuż za nim z kolei jest Mateusz Łuczak i też tam jest gotowy do ataku, ale się zagotowało teraz.
Oj, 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 oj!
Jerzy Glac ma trochę przestrzeni, a z kolei za nim Śmiałek, Łuczak, Żerebiec, Liszka. No tam jest potężna walka.
Zerknijmy na to, co dzieje się w, w czołówce pomiędzy Maciejewskim i Kwiatkowskim, bo tam bardzo blisko jest Kwiatkowski.
Oj, oj, będzie atak! Jest atak Kuby Kwiatkowskiego. Kuba Maciejewski spada na drugą pozycję. Czekał, czekał, męczył i wymęczył lidera tego wyścigu. Ależ zdecydowana tutaj jazda Kuby Kwiatkowskiego. Brawo!
Wydaje się, że nic tutaj już nie będzie w stanie lider mistrzostw wymyślić. Jerzy Glac tuż za Maciejewskim. No i już za moment w takiej kolejności panowie wjadą na metę tego wyścigu sprinterskiego. Duże brawa dla Kuby Kwiatkowskiego, dla Kuby Maciejewskiego i Jerzego Glaca. To najlepsza trójka tego wyścigu. No taki pokaz cierpliwości mieliśmy od Kuby Kwiatkowskiego. Musiał cały ten dystans przejechać za Maciejewskim, wyczekać.
I ruszamy do rywalizacji w wyścigu głównym. To jest czwarty wyścig tego sezonu Porsche Esports Sprint Challenge. Kuba Maciejewski, Piotr Śmiałek. Trochę tam zaspał Piotr Śmiałek. Zobaczymy, czy będzie miał problemy w pierwszym zakręcie. W La Source szerzej tutaj pojechał od wewnętrznej Rafał Szołtysek.
Uuu, jajaj.
Próbuje się wcisnąć, ależ tam się zakotłowało w środku.
Mateusz Łuczak, czyli wicelider generalki, traci teraz kolejne pozycje. Wielki pech zawodnika, który próbował przecież gonić Kubę Maciejewskiego, no i teraz spora strata punktów po tej rundzie będzie.
Z każdym kolejnym okrążeniem po prostu może być trudniej, chociaż przy tak zbitej stawce też łatwo tego typu wydarzenia i to jest Patryk Werbowy, który ląduje przy bandzie.
No pachniało tam <laughs> jakimś zdarzeniem, bo wjechali obok siebie. No i przypominają nam też widzowie na czacie o innych wyścigowych historiach, ale do tego wrócimy za momencik, bo tutaj Daniel Libront w walce z Igorem Wąsowskim. Czy się zmieszczą? No nie zmieścili się i stracił na tym Daniel Libront, który tam ładnie zaatakował Wąsowskiego, ale miejsca dla nich obu nie wystarczyło i pewnie sędziowie się temu będą przyglądać.
Aj, aj, no nie. Mhm.
Teraz Wąsowski musi uważać na Kwiatkowskiego, a Libront wraca na dziesiątej pozycji na tor, więc no, szczęście w nieszczęściu dla niego, że nie skończyło się to jakimś wielkim dramatem. Ostatnie piętnaście minut tej rywalizacji, która no, na dobrą sprawę <laughs> można powiedzieć, że dopiero się zaczyna albo zaczyna się na nowo. No, Kuba Maciejewski odjechał Grzące na siedem dziesiątych, Szołtysek pół sekundy.
Czyli niewiele, niewiele, tak jest.
No niewiele się tutaj zmieniło tak naprawdę.
Podobne dosyć odstępy, nawet biorąc pod uwagę, że tam jeszcze między nimi był Piotr Śmiałek, to się te odstępy nieco zmniejszyły. Nie zdołał tutaj odjechać Kuba Maciejewski, chyba że zdoła odjechać na tym okrążeniu, kiedy poradzi sobie lepiej z dogrzaniem opon, bo z tym też radził sobie bardzo dobrze. Poczekajmy zatem chwilę, ta różnica zaczyna się powiększać, bo było sześć dziesiątych sekundy, zrobiło się osiem dziesiątych sekundy.
Długie, bardzo długie chwile w alei serwisowej. Trzeba tam być cierpliwym, wyczekać, aż mechanicy uporają się z zmianą kół, a tutaj walka.
Adam Kotarski, Daniel Libront
No właśnie Libront nie udaje mu się odrabiać przynajmniej na razie tych strat.
i Konrad Żerebiec i Piotr Śmiałek zjechali do alei serwisowej. Kuba Maciejewski wraca na prowadzenie w tym wyścigu, ponad dwie sekundy jest w tym momencie przed Szołtyskiem. Śmiałek wyjeżdża z alei serwisowej i to jest w tym momencie Prawie dwie sekundy, sekunda i siedem dziesiątych straty do Kuby Maciejewskiego.
Ale Szołtysek...
Czyli Kuba znowu zrobił to, co robi fantastycznie i wtedy, kiedy nie można sobie inaczej poradzić z rywalami, perfekcyjnie przeprowadza całą operację pit-stopową, zyskuje na tym i odjeżdża pozostałym rywalom. A Szołtysek tuż, tuż za Śmiałkiem, tu się jeszcze może coś wydarzyć. Czy będzie próba ataku w tym momencie? Przykleił się Szołtysek do Śmiałka. Jest naprawdę niesamowicie blisko na tych niedogrzanych oponach. Piotr Śmiałek musi pokonać jeszcze to okrążenie, doprowadzić swój samochód do odpowiedniego stanu, tak żeby tam kleiły te gumy. Śmiałek, Szołtysek, Szołtysek wbija się teraz dosyć mocno od wewnętrznej, może dojść do kontaktu, nie doszło, ale wyrzucony na zewnętrzną mocno Piotr Śmiałek teraz miota nimi po całej szerokości toru. Szołtysek, Śmiałek, walka o drugą pozycję. Kuba Kwiatkowski, Jerzy Glac. Szykuje nam się fajny pojedynek do samego końca i Piotr Śmiałek, Rafał Szołtysek. Ostatnie krótkie pytanie, bo już nam się kończy wyścig powoli, ale Nikodem, no potwierdziło się po raz kolejny, że po prostu Kuba Maciejewski jest mistrzem w tym okrążeniu wyjazdowym i że potrafi fenomenalnie dogrzać opony i tam zyskiwać przewagę, oglądać onboardy i uczyć się od Kuby, jak to robić, a tymczasem Jerzy Glac i Kuba Kwiatkowski, no tam sobie dosyć ostro poczynają.
Gdzie, gdzie to pytanie, panie redaktorze?
Pytanie, co zrobić, żeby tak dogrzewać opony jak Kuba Maciejewski na tym okrążeniu wyjazdowym?
No trzeba się uczyć, tak jak, tak, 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 tak jak, tak jak powiedziałeś, no, trzeba obejrzeć powtórki, bo każdy kierowca ma dostęp do powtórek po wyścigu, no i po prostu się tego nauczyć. Wydaje mi się, że nie jest to jakoś wielce skomplikowane. No, ma, mają wszystko kierowcy jak na tacy, a, a widać nie chcą się tego chyba do końca nauczyć, no bo nie wiem, jakie są inne, inne przesłanki. No chyba że jest to rzeczywiście tak, taka sztuka, którą, którą ciężko jest opanować, ale nie, no wydaje mi się, że nie, no tutaj ta fizyka opon jest taka sama dla wszystkich i, i też nic takiego wielkiego nie robi na tym okrążeniu wyjazdowym. No nie może tych opon też jakoś specjalnie dogrzewać, no bo musi jechać tempem wyścigowym, także wydaje mi się, że tu kwestia jest po prostu do przyzwyczajenia się do takiego innego, innego gripu, innej przyczepności.
Trzy sekundy przewagi nad Piotrem Śmiałkiem. Wygrywa po raz kolejny wyścig główny Kuba Maciejewski. Umacnia się na miejscu lidera klasyfikacji generalnej. Dwie rundy do końca i naprawdę Kuba zbliża się do tego tytułu.
Coś tam się wydarzyło na koniec, bo Jerzy Glac stracił kilka pozycji.
Jerzy Glac.
Kwiatkowski czwarty, później Wąsowski, Żerebiec, Witkowski, Glac ścierali się tam jak Lukaku z Traore mniej więcej Kwiatkowski z Glacem. No i Kuba Kwiatkowski kończy na czwartym miejscu, Jerzy Glac na ósmym. To wszystko na ostatnim okrążeniu, na ostatnich zakrętach, a to jest dosyć istotne, bo tylko punkcik dzielił ich w klasyfikacji generalnej.